Kobiety kochają facetów, którzy mają do siebie dystans, więc jeśli kobieta postawi cię w niezręcznej sytuacji, no to absolutnie się nie przejmuj, po prostu często warto wybrnąć z tego w głupi sposób, <laughs> powiedzieć jej słowa, których nie potrafi przewidzieć i to już często będzie powodowało dobry zwrot akcji. Podam ci taki przykład. Rozmawiasz z dziewczyną na spotkaniu, a ona ci mówi, no spóźniłeś się, tak? Co jej możesz wtedy powiedzieć? Możesz jej powiedzieć, no tak, jak nie pasuje, no to możemy zakończyć spotkanie. I się śmiejesz, tak? Wtedy ona też widzi, że ty się nie boisz, niekoniecznie się przymilasz i oczywiście efekty są zawsze lepsze niż w sytuacji, kiedy się spinasz, tłumaczysz, a czasami nawet warto takiej dziewczynie powiedzieć, no i co z tego? Uśmiech, wiara w siebie to podstawa sukcesu z kobietami, ale też w życiu. Wyciągnij wnioski sam, bo to ważne.